TeologiaTolkiena. Na podcast Stacji siedem zaprasza ksiądz Staszek Adamiak.
Dotąd większość tegorocznych rozważań jakoś koncentrowałem wokół Silmarillionu. Na zakończenie powrót wyłącznie do, do Władcy Pierścieni i przede wszystkim do drzew. Chyba nikt nie może mieć wątpliwości co do tego, że Tolkien kochał drzewa. W jego dziełach się pojawia, pojawia dużo lasów, od Lorien i Fangornu przez, przez Mroczną Puszczę, po, po Las Kurhanów. Więc one są jakby albo takie bardzo pozytywne, albo trochę niebezpieczne. Na sztandarze Gondoru dumnie prezentuje się, prezentuje się drzewo. A jednym z takich najbardziej bolesnych scen i w książce, i w filmie, to jest zachowane w filmie, jest, jest wycinanie drzew. W filmie wycinanie drzew w dolinie, w dolinie Iseny, wokół Isengardu, wokół stolicy, stolicy Sarumana. Tak jest to opisane we Władcy Pierścieni. Cała kotlina była zryta i podziurawiona. Daleko w głąb ziemi sięgały szyby, których wyloty nakryto niskimi kopcami lub kamiennymi kopułami. W księżycowej poświacie krąg Isengardu wyglądał jak cmentarzysko, w którego grobach zbudzili się umarli, bo ziemia drżała ustawicznie. Szyby pochylniami lub kręconymi schodami prowadziły do głębokich lochów. Tam Saruman miał swoje skarbce, składy, arsenały, kuźnie i wielkie piece. Nieustannie obracały się wielkie koła i stukały młoty. Nocą pióropusze dymu i pary unosiły się z nad szybów, oświetlone od spodu czerwonym, niebieskim lub jadowicie zielonym blaskiem. Ten obraz e, przekształcenia przez Sarumana żyznych, pogodnych, zielonych ziem wokół jego siedziby właśnie w jakiś krajobraz przypominający, nie wiem, kopalnię odkrywkową, nie jest jedynym obrazem takiego ekologicznego spustoszenia, które mamy we Władcy Pierścieni. I ono się dokonuje w najmniej oczekiwanym miejscu, czyli w samym Shire. I zapowiedź tego jest już w wyprawie w pierwszym tomu, tomie, gdy Sam podchodzi do zwierciadła Galadrieli i widzi, co się tam dzieje. Ojej! Krzyknął oburzony. Ted Sandyman wyrąbuje drzewa, których nie ma prawa ruszać. Nie wolno ich ścinać. To przecież szpaler za młynem, ocieniający drogę nad wodą. Żebym tak dobrał się do Teda, to jego bym rąbnął. W tym momencie nagle Sam spostrzegł, że stary młyn zniknął, a na jego miejscu buduje się duży dom z czerwonej cegły. Mnóstwo robotników kręciło się przy budowie. Opodal sterczał wysoki czerwony komin. Czarny dym zasnuł powierzchnię zwierciadła. W Shire jakiś diabeł psoci, powiedział Sam. Elrond miał rację, że chciał pana Meriadoka odesłać do kraju.
Oczywiście Galadriela tłumaczy Samowi, że to nie musi się stać, że zwierciadło nie pokazuje koniecznie tego, co się, co musi nastąpić, no ale w tym przypadku faktycznie yy, postępuje. Yy, gdy to jest właśnie ten gorzki rozdział na koniec Władcy Pierścieni, gdy hobbici wracają do Shire yy, i tu czekał ich pierwszy naprawdę bolesny wstrząs. Były to przecież rodzinne strony Froda i Sama. Obaj też dopiero w tym momencie zrozumieli, że są im droższe niż wszystkie kraje świata. Wielu znajomych domów brakowało. Niektóre, jak się zdawało, spłonęły. W północnym stoku wzgórza nad wodą miłe hobbickie norki opustoszały. Ogródki, dawniej zbiegające barwnym kobiercem aż na brzeg, były zapuszczone i pełne chwastów. Co gorsza, tam, gdzie przedtem droga do Hobbitonu ciągnęła się tuż nad stawem, wyrósł rząd szpetnych nowych budowli. Niegdyś wzdłuż drogi szumiały drzewa. Dziś wszystkie zniknęły. Patrząc z rozpaczą w stronę Bag End, ujrzeli w oddali wysoki komin z cegły. Pluł czarnym dymem pod wieczorne niebo. Sam nie posiadał się z oburzenia. Można by powiedzieć, że to, co tutaj Tolkien przedstawia, no to jest właściwie rewolucja przemysłowa. Tak, że na miejsce, na miejsce ogrodów powstają kominy. Tak? Tam, gdzie, gdzie były pola, teraz jakaś cegielnia. Tak? I y, Shire, Shire z początku, y, z początku Władcy Pierścieni jest jakąś taką krainą idyllicz, idylliczną, gdzie y, no tak jak sobie każdy wyobraża właśnie jakieś takie miejsce, gdzie no dobrze by było spędzać wakacje, tak? Żadnego, żadnego przemysłu, wszystko, wszystko zielone. Co więcej, nie tylko, nie tylko żadnego przemysłu, ale tak naprawdę żadnego rządu. W Shire przecież nie było właściwie własnego rządu w ścisłym znaczeniu tego słowa. Cały niemal czas wypełniała hobbitom produkcja żywności oraz jej zjadanie, jak ktoś złośliwie zauważy. No i właściwie nie ma, nie ma wojska, nie ma policji. Tak, burmistrz Michel Delving nadzoruje listonoszów i szeryfów, ale ważniejsi są listonoszowie, bo szeryfowie się zajmują głównie odnajdywaniem zagubionych zwierząt, tak? Więc, ale czy taka idylla może przetrwać? W, gdy przychodzi zło, no to Shire pada w kilka miesięcy, mu się podporządkowuje. Gondor bronił się przez setki, właściwie przez, przez tysiące lat. I y, Tolkien nie jest y, bezkrytycznie, jakoś tak jednoznacznie po stronie tej hobbickiej Arkadii.
Tak jakby cały świat mógł tak wyglądać. Bo ostatecznie nawet na koniec Władcy Pierścieni Shire zostaje przywrócony do swojego poprzedniego stanu, no ale jest to na mocy interwencji z zewnątrz. Ostatecznie porządek przywracają, przywraca Frodo i jego przyjaciele, którzy pojawiają się tak trochę z innego świata, pojawiają się z mieczami. To są już hobbici rycerze. I tak jak ci hobbici, tacy wiejscy w cudzysłowie, nie mogli sobie z tym złem, które przyszło od Sarumana, poradzić, tak rzeczywiście Frodo i, i przyjaciele robią porządek raz, dwa, ale no metodami powiedzmy z Gondoru i Rohanu, a nie z Shire. I to, że Shire później będzie mógł funkcjonować tak jak przedtem, no to dlatego, że to będzie zagwarantowane przez Aragorna, przez, przez dekret królewski, przez to, co było też przedtem, o tym się wspomina, że Shire mógł tak funkcjonować, bo opiekowali się nim z zewnątrz strażnicy, Dunedainowie północy. Także takie idylle no, mogą istnieć, jeśli ktoś je chroni. Ale nie, właśnie ktoś je chroni, ktoś, kto dysponuje mieczami, dysponuje zbrojami, gdzieś ta stal jest wykuta. Yy, mimo niechęci do tych kominów, mimo takiego ambiwalentnego stosunku do krasnoludów, ich dążenia do bogactwa, no jednak i w Silmarillionie, i we Władcy Pierścieni yy, przyjmuje się do wiadomości, że rzemiosło ma wartość, że, yy, że sztuka ma wartość, że, no, że to nie jest tak, że samym rolnictwem, czy tym bardziej pasterstwem człowiek może wyżyć. Tak? To nie jest tak, że Tolkien by nas chciał cofnąć zupełnie do czasów sprzed, sprzed rewolucji przemysłowej. Choć rzeczywiście no na pewno, tak jak mówiłem, jest niezwykle krytyczny, no bo jest ten, są aż dwa te potężne obrazy właśnie w Władcy Pierścieni, czyli spustoszenia Shire, no a przed tym niszczenia Doliny Iseny, niszczenia Fangornu i interwencji, interwencji Entów, o których, o których jeszcze, o których jeszcze za chwilę. Myślę, że w latach pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych, kiedy ukazał się Władca Pierścieni, to ten, ten wątek mógł być taki niezrozumiały, mógł budzić takie uczucie, że Tolkien nic nie rozumie ze współczesnego świata, tak? Świata, w którym wydaje się, że postęp nauki i techniki wszystko rozwiązuje, że dzięki osiągnięciom, e, osiągnięciom przemysłu udaje się rozwiązać wszystkie problemy. Choć może już wtedy przychodziły pierwsze momenty otrzeźwienia, gdy na przykład cudowny detergent niszczący chwasty, czyli D D T, yy, okazało się, że jakby no, powoduje też no, niezwykle poważne kalectwo u setek tysięcy ludzi, co jakby mogło być takim sygnałem, że no może ten postęp właśnie nie rozwiązuje automatycznie wszystkiego i że nie wszystko, co bardziej nowoczesne, przemysłowe jest, jest dobre.
No, sześćdziesiąt lat później, w obliczu dramatycznych zmian klimatycznych, często już jako katastrofa określanych, no myślę, że dużo lepiej to rozumiemy i być może dużo przychylniej możemy patrzeć na to, na to co, co Tolkien tu opisuje. Na to, jak, jak właśnie ta, to niszczenie przyrody w imię, w imię tylko, by było bardziej postępowo, w imię władzy, w imię bogactwa, że, no, że w sumie prowadzi do, do katastrofy. Też zobaczmy, że bardzo mocno to obecnie nauka Kościoła mówi. Oczywiście o tym już była mowa i w katechizmie, i mówił o tym Jan Paweł drugi, i Benedykt szesnasty, no ale w szczególności mamy teraz Laudato Si Franciszka, gdzie, gdzie jakby no bardzo mocno jest, jest potępiony ten, ta taka rabunkowa gospodarka, tak? Niszcząca świat ludzi, ale też świat roślin i zwierząt. I myślę, że Tolkien bardzo by dobrze to rozumiał, bardzo by się z tym zgodził chętnie. No a jakimś takim dodatkowym wyrazem tej, tej zgody są enty, którym jeszcze na koniec parę słów bym chciał powiedzieć, o którym poświęcić. Enty, które, przypominam, są stworzone w pierwszej erze jako pasterze drzew na prośbę Jawanny, czyli Valara odpowiedzialnego za, za przyrodę, by bronić drzew przed, przed zakusami krasnoludów stworzonych z kolei przez innego Valara Aulego. Enty, które, które są no niemalże najbardziej fantastycznymi z, z tych stworzeń, które występują w, przynajmniej w samym Władcy Pierścieni. Enty, które jakoś są chyba tutaj też taką, takim próbą dialogu z Szekspirem. Tak? Tolkien już jako młody chłopak był rozczarowany tym, jak w Macbecie jest rozwiązana scena podejścia lasu Birnam do, do podmury, podmury zamku Macbeta, że jest to zbyt takie prozaiczne, że on spróbuje opisać, jak to mogło wyglądać naprawdę, gdyby rzeczywiście las się ruszył. Zresztą widzę, że to niezmiennie, niezmiennie fascynuje twórców. Kilka lat temu różnym autorom z różnych gatunków literackich powierzono próbę opis- przepisania na nowo dramatów Szekspira. Myślę, że dość udaną próbą jest Macbeth napisany przez norweskiego autora kryminałów Jonas Bigge, gdzie w centralnym punkcie miasta, w którym dzieje się akcja, stoi lokomotywa, stoi pomnik, taka unieruchomiona, jak to często w Polsce przy dworcach, taki pomnik lokomotywy, która się nazywa Birnam. No więc jakby już łatwo przewidzieć, że no na sam koniec książki ta lokomotywa się ruszy, no i faktycznie. Więc tak samo w pewnym momencie enty się ruszają.
Ale enty, poza tym, że, że jakby reprezentują ten, są jakimś takim no, manifestacją tego szacunku do, do przyrody, czy wręcz miłości do drzew, enty mają jeszcze jedną bardzo ważną cechę z punktu widzenia właściwie klasycznej etyki, tak to nazwijmy. Znaczy enty nie są pochopne. Pamiętajmy, że we wszystkich, że ile razy drzewiec coś rozmawia z hobbitami, jest zadziwiony, że oni wszystko chcą robić tak szybko, tak natychmiast. Mówi, nie bądźmy pochopni, zastanówmy się. Oczywiście Pippin i Meriadoc się denerwują, że bardzo długo to, to zastanawianie się trwa, no ale ostatecznie przynosi, przynosi skutki. I tutaj jesteśmy już na polu nawet nie tyle chrześcijańskim, co klasycznym, klasycznym greckim, gdzie, gdzie roztropność jest wśród cnót kardynalnych, tych podstawowych cnót. Co więcej, jest przez Platona określana jako woźnica cnót. Także że jakby jeśli człowiek ma być dobrym, dobrze postępować, to musi to czynić w sposób, w sposób roztropny. Czyli właśnie dobrze się namyśleć. Dobrze się namyślić przed podjęciem decyzji, a po podjęciu decyzji wdrażać ją w życie. I tutaj te takie pozornie dziwaczne i nieruchawe, tak to nazwijmy, enty, są wręcz wzorem tego, tak? To znaczy namysł trwa niezwykle długo. Yy, Jeszcze dochodzą czynniki zewnętrzne, znaczy z jednej strony kolejne ataki Sarumana, a z drugiej pojawienie się w lesie Fangorn Merego i Pippina, które, jak Gandalf mówi, może być jak kamyk, który poruszy lawinę. I faktycznie entowie długo dyskutują, dyskutują, ale gdy już, gdy już podejmą decyzję, wiedząc o ryzyku, z którym się ta decyzja wiąże, to już, to już w poprzednich audycjach mówiłem, że drzewiec ma świadomość, że to może być ostatni marsz entów, ale po podjęciu tej decyzji są już jej wierni, wykonują. No i z punktu widzenia sił dobra we Władcy Pierścieni wykonują kawał dobrej roboty, a Dolina Iseny staje się na nowo zielona. Podobnie jak, podobnie jak Shire, który jakby no jest odbudowany po tych zniszczeniach w dużej mierze przez kwiaty, które, i ow-, przez kwiaty, owoce, które sieje sam z woreczka, który otrzymał od, od pani Galadrieli. No i tym obrazem dobrego ogrodu jako miejsca dobrego zakończenia chciałbym tu się ze słuchaczami pożegnać, przypominając też, jak bardzo jest on, jest on spójny z tym, co mamy w, w Piśmie Świętym, gdzie, gdzie cała historia zaczyna się w ogrodzie, A y, może już nie jest to w samym Piśmie Świętym, ale bardzo mocno w, w sztuce chrześcijańskiej, w sztuce pierwszych wieków. To widać na przykład w mozaikach w kościołach w Rzymie, że niebo jest utożsamiane właśnie też, czy niebo, czyli no, no tak niebo, Królestwo Niebieskie z ogrodem, z miejscem, gdzie, gdzie kwitną kwiaty, gdzie, gdzie jest, gdzie jest dużo wody. Nic więc dziwnego, że, że Tolkien widział tutaj dobro bardziej w zielonych lasach niż w, niż w kominach i cegielniach. Choć, tak jak mówiłem, nie oznacza to, że całkowicie tę ludzką działalność odrzucał, ale trzeba przyznać, że tutaj być może w jakiś sposób swoją epokę okazuje się bardziej wyprzedzał niż był za nią w tyle.